Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek, tym razem pewność siebie. Wydaje mi się, że to jest taki temat bardzo na czasie i że niestety bardzo wiele z nas ma z tą pewnością siebie problem dzisiaj. Myślę, że tym bardziej ten rozwój internetu, to jakie treści oglądamy, trochę nam zaburzyło to postrzeganie i trochę też niektórym zaburzyło właśnie tą pewność siebie. Ale skąd w ogóle się bierze ta pewność siebie? No, kiedy uświadamiasz sobie swoją wartość, kiedy uświadamiasz sobie, że możesz wszystko, jakkolwiek górnolotnie to brzmi, ale kiedy uświadamiasz sobie, że po prostu możesz, że umiesz, że nawet jeśli jesteś sam, sama, to potrafisz robić rzeczy, potrafisz e, ogarniać swoje sprawy sam, bez niczyjej pomocy. I oczywiście to przychodzi z doświadczenia. Bardzo często to przychodzi z doświadczenia. Niektórzy z nas mają to szczęście i to doświadczenie mają już we wczesnym dzieciństwie, kiedy to rodzice uświadamiają nam swoją wartość i dzięki rodzicom wychodzimy już w świat, w świat z tą pewnością siebie. Natomiast niestety większość z nas niestety musi tą pewność siebie budować. Często budować na nowo po jakichś swoich doświadczeniach, często traumatycznych, ale też nie zawsze, traumatyczne to jest duże słowo, ale po prostu po jakichś doświadczeniach, plus też przez to, co nas otacza, przez ten cały świat, bardzo często musimy tą pewność siebie odbudowywać na nowo, albo też po prostu o nią dbać. Jest tak, że jak zbudujesz tą pewność siebie, no to ona już jest. Natomiast naprawdę czasem bywają takie momenty w życiu, że to się zachwieje, że ty się zachwiejesz i zaczniesz się zastanawiać, zaczniesz kwestionować to, czy na pewno jesteś wartościowym człowiekiem. Czemu się tak dzieje? Wydaje mi się, że dlatego, że bardzo często szukamy swojej wartości w innych ludziach. Nie róbcie tego. Nie szukajcie swojej wartości w innych ludziach. Nie mówcie się, nie bójcie się mówić o tym, co myślicie. Nie bójcie się podejmować decyzji, które są zgodne z wami. Nie bójcie się pokazywać tego, jacy jesteście naprawdę. Nie bójcie się pokazywać tego, co myślicie, co chcecie robić. Wystawianie się na widok i na opinię publiczną tak naprawdę nas wzmacnia. Tak, jest to cięż-, ciężkie, jest to trudne. Bycie sobą w dzisiejszym świecie czasami jest trudne, to prawda, bo tym bardziej myślę w naszym kraju ludzie bardziej krytykują niż chwalą. Ludzie bardziej potrafią wystawić negatywną opinię, kiedy coś im się nie podoba, niż pochwalić, kiedy coś się podoba. Um, Ja kiedyś nie wiedziałam, kim jestem. A <laughs> bardzo nie wiedziałam, kim jestem. I bardzo udawałam kogoś, kogo myślałam, że polubią znajomi, kogo myślałam, że chcą mieć w swoim kręgu, ówcześni ludzie, z którymi się trzymałam. Po prostu starałam się podpasować pod środowisko, do którego chciałam należeć. To skończyło się tym, że bardzo dużo piłam alkoholu. Zaczęłam palić papierosy dlatego, że inni palili w tym towarzystwie i ja nie chciałam odstawać. I ja wiedziałam, że to nie jest okej, ale ja zaczęłam palić te papierosy, bo ja, chcie, ja się chciałam wpasować, ja się chciałam podpasować, ja chciałam, żeby oni mnie lubili. I pomyślałam, że jak będę robić rzeczy, które robią oni, no to zaakceptują mnie i będą mnie lubić. Ja byłam głośna, byłam, było mnie wszędzie pełno, dlatego że szukałam aprobaty. Ale to nie była pewność siebie, wręcz przeciwnie. Ja tej pewności w ogóle nie miałam. I też, żebyście mnie źle nie zrozumieli, to też nie chodzi o to, żeby iść skrajnie w drugą stronę, czyli w stronę wręcz przerośniętego ego, bo też takich ludzi znam. Natomiast często właśnie ci, którzy są najgłośniejsi, najbardziej widoczni, najbardziej wydają się najbardziej pewni siebie, to są ludzie, którzy tej pewności siebie mają najmniej i zachowują się, jakby mieli jej najwięcej, dlatego że szukają tej aprobaty. To zachowanie często będzie przerysowane i da się to wyczuć. Da się wyczuć tą energię, która nie jest do końca prawdziwa. To nie chodzi o to, żebyście kogokolwiek teraz oszukiwali. Wy macie naprawdę poczuć w sobie tą pewność siebie, macie uwierzyć w swoją wartość. Jak to zrobić? Słuchajcie, zrozumcie, że jesteście wyjątkowi. Zrozum, że jesteś wyjątkowy. Zrozum, że jesteś wyjątkowa. Nie ma drugiej takiej osoby na świecie. Czy to już nie jest powód do dumy? Wiecie, to nigdy nie jest tak, że my mamy na swoim koncie tylko na przykład porażki. Przypomnij sobie, w czym jesteś dobra. Przypomnij sobie, co ostatnio tobie w życiu wyszło. Jak dobry projekt oddałaś, jak, nie wiem, dziecko <laughs> powiedziało ci, że wymyśliłaś super zabawę. Nie wiem, wymyślam teraz, ale przypomnij sobie, co dobrego ostatnio się wydarzyło, co dobrego ostatnio, czego dobrego ostatnio doświadczyłaś, co dobrego ostatnio zrobiłaś, być może też dla innych. No tak, a jeśli chodzi o innych, to często boimy się ich opinii. Polegamy na tej opinii innych. To jest całe, to, to wraca jak bumerang. Nawet jak już pracujesz nad tą pewnością siebie, wartością siebie, to co jakiś czas uderzają w ciebie opinie innych Ale tak serio, tak realnie, teraz zatrzymaj się i powiedz sobie, co cię to obchodzi? Co cię to obchodzi, co ktoś myśli? Ludzie gadają i będą gadać. Ludzie będą cię wspierać i ludzie będą się z ciebie śmiać. Zawsze znajdą się ludzie, którzy cię wesprą i zawsze znajdą się ludzie, którzy w tym samym czasie, z tego samego będą się z ciebie śmiać. Tylko że wiecie, to, że ktoś się z ciebie śmieje, to nie znaczy, że ty <laughs> jesteś śmieszna albo że ty masz przestać robić to, co robić, to, co robisz. Ludzie bardzo często śmieją się, bo to wynika z ich własnych traum, bo sami boją się podjąć ryzyka, boją się podjąć jakiegoś działania. Zostają w tłumie i się śmieją. Wiadomo, że w tłumie jest łatwiej. Oczywiście, że w tłumie jest łatwiej. Najlepiej się schować i śmiać się, kiedy wszyscy się śmieją z tego, który stoi na środku. Tylko że zazwyczaj to ten, który stoi na środku, pokazuje, jak zajebiście pewny siebie jest i jak zna swoją wartość, że nie boi się wyjść na środek i powiedzieć, co myśli. I o to właśnie chodzi, niezależnie od tego, co mówią inni, jak zachowuje się twoje otoczenie, rób to, co czujesz, rób to, co, czuje, co czujesz, że chcesz robić w życiu. Rób to, w czym jesteś dobry, rób to, w czym czujesz, że jesteś dobry. Masz pasję, której nikt nie rozumie? Zajebiście, zobacz, jak oryginalny jesteś. Albo zajebiście, jest to droga do tego, żeby poznać jakichś nowych ludzi, nowych znajomych, których spotkasz w tej pasji. Możesz być, słuchajcie, możecie być dumni, że jesteście sobą, że niczego nie udajecie. Jesteście fair przed sobą. Jak można być pewnym siebie, jeśli udajesz kogoś, kim nie jesteś? No nie da się. Dlatego tak ważne jest to, żeby być sobą, bo wtedy jesteś pewny siebie. A też kiedy jesteś pewny siebie, to jesteś sobą. <laughs> Popełnisz błąd? Spoko, ludzie o tym zapomną. Ty też o tym zapomnisz. Pójdziesz dalej, a może nawet się nauczysz na swoich błędach. Nikt cię nie wspiera, nikt nie wspiera twojej działalności. Okej, cierpliwości. Nie oczekuj wsparcia, nie oczekuj aprobaty od bliskich, od rodziny, od znajomych. Nie oczekuj tego od nikogo. Po prostu bądź sobą. Właściwi ludzie znajdą cię i zostaną, bo zobaczą prawdę. I chyba właśnie o to chodzi w bycie, w byciu pewnym siebie, żeby być po prostu prawdą, żeby być prawdą, żeby być tą dobrą energią i takich też ludzi przyciągać do swojego życia. I tego Wam życzę. Do następnego.